Cześć, tu Oskar Lipiński, jestem właścicielem, dyrektorem e-commerce marki D A C. Masz dosyć pierdolamento? Możesz się spodziewać tu szczerej, brudnej prawdy o marketingu i e-commerce. Bez lukrowania rzeczywistości, sto procent praktycznej wiedzy i soczyste marketingowe mięcho. Napisz do mnie teraz na Instagramie Oskar Lipiński, prawda, a podeślę ci nieoczywistą prawdę, o której nikt nie mówi. Pasy zapięte? Zaczynamy. Cześć, z tej strony Oskar Lipiński, witam was w trzeciej solówce, trzeciej solówce Q and A. Jest to format, w którym wybieram pytania od was i dostaję je z ankiet, e, z newslettera, ze swojego Instagrama. No i w tym momencie chciałem was zaprosić na swój Instagram oraz na oskar lipiński kropka p l. Serdecznie was zapraszam, ponieważ tam o dziewiątej zero zero każdą niedzielę wysyłam newslettera sto procent praktycznej wiedzy o e-commerce. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to koniecznie zasubskrybuj, a jeśli nie, to także zasubskrybuj i daj lajka w górę, bo to na pewno motywuje. A kanał ten nie jest takim kanałem dużym, komercyjnym, tylko jest to kanał jednak e, niszowy o e-commerce, o marketingu, taka wiedza praktyczna, w której się dzielę. Słuchajcie, e, dzisiaj tematem przewodnim będzie budowanie świadomości. I mam takie super pytanie na start, nie przedłużając, bo ten temat solówkowy jest też taki trochę inny niż moje podcasty. Tam mamy partnerów strategicznych, tam mamy partnerów medialnych. To jest takie moje, wiecie, moje małe coś, o czym chcę sobie raz na jakiś czas porozmawiać. Jeśli ten format się spodoba, i to też proszę was w komentarze pod koniec, to wiecie, to możecie dawać znać. To jest takie piętnaście minut esencji, codziennie można sobie tego słuchać. Ja to w ogóle wziąłem ten format, już nie pamiętam takiego podcastu, ale tam było o roli szefa w firmie i ja sobie codziennie słuchałem jeden odcinek i to było super świetne. Takie piętnaście minut tipów i wchodziłem do pracy i od razu te tipy przelewałem u siebie na papier. Temat niezwykle istotny na start. Budowanie świadomości i jak to robić. Słuchajcie, jest generalnie kilka opcji, ale zanim w ogóle wyjdziemy do tematu budowania świadomości, to ja bym był za tym, żeby zdefiniować swoją grupę docelową. Bo jeśli my nie zdefiniujemy tej grupy, nie mieliśmy dobrze mieli opisanych buyer person, jeśli chcecie to zrobić, to zapraszam was do siebie na konsultacje lub na warsztaty, no to ciężko będzie wam tą świadomość budować, bo musicie dokładnie wiedzieć, do kogo chcecie dotrzeć. Ja wam powiem kilka takich swoich sprawdzonych sposobów, jak tą świadomość można budować, ale założenie jest bardzo istotne i, i, i to jest statement, który musi tutaj wybrzmieć. Żeby myśleć o budowaniu społeczności, musicie mieć zajebisty produkt w dobrej cenie do sytuacji rynkowej, adekwatny. Musicie mieć zajebistą stronę internetową pod względem U X-owym, U I-owym, żeby ona naprawdę sprzedawała. Musicie mieć zdefiniowanie U S P, buyer personę, strategię komunikacji. Jak już to wszystko macie, to zaczynamy myśleć o budowaniu świadomości marki. Świadomości marki lub świadomości marki osobistej to nie ma większego znaczenia. Bardziej chcę wam przedstawić, jakie są możliwości tego. I też to, co jest istotne, nie każdy ma jaja, żeby budować społeczność, bo musicie, przepraszam, świadomość, bo Wiecie, jest diametralna różnica pomiędzy budowaniem społeczności, przepraszam, <laughs> budowaniem świadomości, od razu myślę podświadomie budowaniu społeczności, bo to się mocno łączy ze sobą. To budowanie świadomości versus na przykład działania performance'owe, czyli daj, które dają nam od razu zwrot z inwestycji tu i teraz, no są takie, że czasami może być tak, że wiecie, puścicie kampanię na YouTubie, włączycie sobie jakąś akcję z influencerami, a to zadziała dopiero po jakimś czasie, albo w ogóle nie zadziała. A jak w ogóle nie zadziała, to dlatego nie zadziała, bo macie coś spieprzonego w tych rzeczach, które wam powiedziałem wcześniej. Więc żeby budować świadomość tak long-termowo, wizyjnie, to trzeba mieć te wszystkie rzeczy spięte wcześniej, wcześ-, wcześniej, bo inaczej to się może po prostu nie udać. Jeśli chodzi o budowanie świadomości, to tak. Liderzy opinii. To mogą być influencerzy, to mogą być dziennikarze, to muszą być osoby, którym ludzie ufają w internecie. Ale ufają. To nie mogą być skamerzy i wydmuszki, czyli dziewięćdziesiąt procent rynku influence marketingu, tylko to muszą być osoby, które w danym temacie mają dużo do powiedzenia, są merytoryczne i ludzie w to idą i czują, że to jest jakby merytoryczna wiedza. Więc nie zawsze influencer jest dobrym rozwiązaniem. To może być tak, że przykładowo sprzedając produkty dla policjantów, e, przepraszam, kamizelki dla policjantów, taki case miałem ostatnio na warsztatach, liderem opinii, no nie będzie jakiś tam influencer, tylko trzeba wejść w gr-, głębiej w grupę docelową, dowiedzieć się, gdzie ci policjanci przebywają w internecie, gdzie oni szukają informacji, czy może jest jakiś policjant, który, którego oni obserwują, a może takiego nie ma. Trzeba bardzo głęboko powchodzić, dowiedzieć się, gdzie ci ludzie spędzają czas w internecie. Wy musicie wiedzieć o swoich odbiorcach wszystko. Jaki sp-, słuchają podcastów, gdzie przebywają w internecie, co robią, jakie oglądają filmy. Im więcej informacji, tym lepiej dla was. Więc influencerzy, liderzy opinii to jest pierwsza grupa. Plusy tego rozwiązania: szybkie do wdrożenia, ciężko mierzalne, ale long-termowo działają, jeśli to jest dobrze zrobione. Tak jak u nas w przykładzie Daga, my współpracujemy z influencerami niektórymi już ponad cztery lata i robimy stałe kolekcje. I tu konsekwencja w działaniu jest niezwykle istotna. Przeskakujemy dalej. Świetnym miejscem do budowania świadomości jest YouTube. Z dwóch względów. Po pierwsze, kampanie świadomościowe na YouTubie. Mało firm robi je dobrze w Polsce. Nasza kampania leci już od dwóch lat i została zrobiona w frameworku z, ze Stanów i widzę tam takie duże pole do popisu. Wiecie, wszyscy się pchają na Facebooka, Instagrama, a YouTube nie jest... YouTube w ogóle się mocno różni od reklamy telewizyjnej i jest, widzę taki duży błąd tutaj marek takich większych, że one pchają ten sam content, który jest w telewizji, pchają go również na YouTube'a. YouTube się rządzi zupełnie, zupełnie innymi prawami. Jak sobie wejdziecie na mojego Instagrama, to ja tam dodawałem kiedyś post o tym, jak, jak ten framework powinien wyglądać. A jeśli nie, to mogę go wrzucić tutaj w link w komentarzu. Jak ktoś będzie chętny, to napiszcie teraz. I YouTube buduje fajnie, ponieważ w YouTube można ustawić reklamy sekwencyjne, czyli pokazać numery wideo numer jeden, dwa i trzy i opowiedzieć historię.
Instagram, Facebook również i to są kampanie na pozyskanie nowych followersów, to są kampanie budujące świadomość, na wyświetlenia filmu i one nie będą sprzedawać, to od razu wam mówię, one budują świadomość marki, a potrzeba, kiedy coś kupić, to już jest po stronie klienta i wy tego się nie dowiecie. Więc musicie być świadomi, że inwestując w świadomość versus w kampanie płatne, no to jakby jest diametralna różnica z R O I czy z R O A S-u, czyli jakby ze zwrotu z inwestycji w to. TikTok. Powiem wam, że jakby ja TikToka jeszcze nie używałem. Raz zrobiłem jakiś test, ale my nie potrzebujemy na ten moment. Tak, naszej grupy docelowej aż tak, aż tak dużo tam nie ma. Pewnie się będzie trzeba tym zająć za jakiś czas. No ale generalnie wszystkie te systemy reklamowe, wiecie, one budują świadomość i, i też fajne jest to, że w przypadku takiego YouTube'a, bo tego sobie wrócę, bo jestem no, wyznawcą tego YouTube'a, ja też zresztą miałem Success Stories, e, przyjechali do nas z Google'a i jakby opisali nas, bo mieliśmy świetne wyniki. E, w ogóle byłem też na głównej stronie Google'a przez to, przez dłuższy okres. Jak zachcieli, jak chcieliście założyć konto na Google Ads, to ja tam machałem wam ze swojego magazynu i opowiadałem o swoich, o swojej, o swoich torebkach. Zresztą Success Stories też może wrzucę w sumie teraz, tak sobie myślę, w opis filmu, więc znajdziecie je i poczytacie trochę więcej. Drugi temat na dzisiejszą Q and A solówkę. Jak przekonać w firmie rodzinnej do wydania kasy w online inne pokolenie, czyli pokolenie na przykład rodziców. No to jest niezwykle ciężki temat. I to jest tak, że jak ja miałem pierwsze tysiąc złotych wrzucić w Google'a, to padło takie pytanie ze strony rodziców, ale jak to? Ale gdzie? Ale po co i komu? I to jest w pełni zrozumiałe, no bo oni nie używali tych systemów reklamowych, oni nie używają narzędzi do automatyzacji. I tutaj, jak nie będzie od razu efektów, będą takie pytania, a po co? A dlaczego znowu tracimy kasę? A czemu agencja pobiera z nas prowizję? A czemu to? A czemu tamto? Więc wracamy do punktu pierwszego. Jeśli nie macie dobrego produktu, to nawet nie pakujcie kasy, nie rozmawiajcie. Teraz z perspektywy czasu uważam, że najlepszym rozwiązaniem, jeśli chodzi o takie pole do rozmów z, z rodzicami, na przykład jeśli to są firmy rodzinne albo z, może z jakimiś partnerami biznesowymi, którzy są starsi i jakby nie do końca są scyfryzowani, zdigitalizowani na ten moment, no to wzięcie sobie takiego, może nie mentora, ja bym to nazwał takiego mediatora do rozmów, bo oni mają swoją perspektywę patrzenia, wy macie swoją perspektywę patrzenia i ciężko jest czasami znaleźć wspólny mianownik, który merytorycznie jakoś tak zbliży was do siebie. Więc e, z, z perspektywy czasu uważam, że fajnie byłoby sobie porozmawiać, żeby ktoś siadł po środku i zrozumiał potrzeby jednej i drugiej strony i wypracował wspólne dobro, bo w sumie to wszyscy gracie do wspólnej bramki, tej samej. Słuchajcie, trzecie pytanko. Jak wyróżnić się na tle konkurencji? Pierwsza rzecz, nieszablonowe podejście do marketingu. I podam wam przykład z Daga, bo to jest też takie success stories, to jest case studies. Um, nasza najlepsza reklama świadomościowa to jest reklama, w której nie modelka czy influencerka, nie wiem, chodzi po mieście z torebką albo opowiada o tym produkcie, tylko to jest reklama mnie. Mnie w czarnym golfie z różową torebką, gdzie na starcie mówię, pewnie wydaje ci się to dziwne, że gość stoi z różową torebką, ale muszę ci powiedzieć, że.
I ta reklama się wyróżnia. Po pierwsze, jest gość z różową torebką, czyli nieoczywista, nieszablonowa formuła. Po drugie, mm, interpre- zadaję takie pytanie, które się pojawia pewnie w głowie kobiet, że pewnie ich, je, je to dziwi, że ja się pojawiam im na feedzie z taką torebką, więc jest zatrzymanie uwagi, czyli tak zwany dobry hook. No a potem jakby opowiadam o takich pięciu walorach, dlaczego warto wybierać torebki skórzane i to też jest wzięte z rozmów z naszymi klientami. Więc nieszablonowy marketing, czyli nie jest tak, że wyskakuje zdjęcie kup teraz torebka minus piętnaście procent, bo rabaty to jest coś, czego ja nie za bardzo uznaję w e-commerce i u nas nie ma rabatów, jest tylko pięć procent zapis do newslettera oraz piętnaście procent w przedsprzedażach w torebkach D A C. I, I to jest takie nieszablonowe podejście. Nieszablonowe podejście może być próba wykorzystania innego medium, pozyskiwania ruchu, czyli nie pchamy w S E O, w Google, w Facebooka, ale może na ten akurat Pinterest e, może zażreć, a może nie, czyli szukanie takich różnych dróg. I polecam narzędzie SimilarWeb, w którym możecie sobie podejrzeć, co robi wasza konkurencja. Możecie zobaczyć sobie, gdzie oni się promują, skąd pozyskują ruch, na jakie słowa kluczowe i szukać miejsca, w którym wy się, wiecie, wciśniecie w szparę, gdzie ich nie ma, albo gdzie można ich wyprzedzić. Jakby to tymi, tym torem trzeba iść. E, drugą rzeczą jest świetna obsługa klienta, tylko że to mówią już wszyscy. Ja to uważam, że to jest super istotne, ale też chciałem taki statement wam powiedzieć, że czasami nie warto jest wymyślać super crazy rzeczy, tylko klient ogólnie w sklepie chce kupić. On chce kupić produkt, dostać ten produkt i to jest dla niego najważniejsze. Jeśli wy zrobicie jakiś fajny efekt wow, typu, nie wiem, ładna karteczka, jakieś opakowanie nieszablonowe, fajnie, ale jeśli on dostanie ten produkt dwa dni za późno, to to nic nie da. Więc skupmy się na podstawowych elementach e, obsługi klienta, żeby były dopracowane do perfekcji. Zastanawiam się, co tu jeszcze mogę wam ciekawego po- powiedzieć. Zadam sobie pytanie jeszcze raz. Jak wyróżnić się na tle konkurencji? I od razu mi się pojawiła odpowiedź: świetny produkt. I to jest, uważam, najważniejsze w e-commerce. Jeśli nie macie zajebistego produktu, naprawdę zajebistego, który konkuruje designem, ceną, jakością, jakby wyprzedza konkurencję o lata świetlne, no to będzie mega ciężko. Jeśli będziecie sprzedawać sobie, dajmy na to, kosiarki i będziecie tylko dystrybutorem kosiarki i będziecie walczyć ceną z innymi dystrybu- dystrybutorami kosiarek, które sprzedają te kosiarki od dziesięciu lat, więc mają budżety, klientów, opinie, no to kurwa może się nie udać, <laughs> będąc szczerym. To jakby chciałem to wam zaznaczyć. Trzecia solówka wyszła dwanaście minut. Jeszcze krócej niż myślałem. Fajne, podoba mi się taka krótka solóweczka. Ehm, zaraz zbieram się do nagrania czwartej, a was proszę o to, żebyście dali znać w komentarzu, czy wam się podoba taka forma, jakie pytania byście zadali mi jeszcze. No i zachęcam was do odwiedzenia mojego Instagrama Oskar Lipiński lub strony internetowej oskar lipiński kropka p l. Tam możecie zapisać się na mój newsletter, który otwiera osiemdziesiąt procent moich czytelników i wypisało się tylko kilka osób po pierwszym miesiącu wysyłek. Dzięki wielkie. No i przypominam, że solówki to jest taki dodatkowy format. Zapraszam was w każdą niedzielę o dziewiątej na mój kanał, więc subskrypcja i like teraz musi wlecieć. I tam są już podcasty z gośćmi takie godzinne, bardzo merytoryczne. Dzięki wielkie, miło było.